帰れ。
Witajcie mistrzowie w Chaldejskim Ekspresie, jedynym źródle informacji o Fate Grand Order na polskim YouTube. Chociaż chciałoby się zostać jeszcze w Nowym Jorku i kręcić loteryją, to godzina odjazdu zbliża się nieubłagalnie, a ekspres nie będzie długo czekać. Październik rozpoczął się wczoraj wraz z rerunem zeszłorocznego eventu Halloween. W zasadzie nic się nie zmieniło. sto questów, fabułka, sklepik i darmowe alter ego do wyboru spośród dwóch. Mikaeli i Mark dwa, pozwalając nam wybrać tą, którą zostawiliśmy rok temu. Dzięki czemu armia węgierskich roboidolek będzie nasza. I tylko nasza. Gacha zaoferuje zestaw powszechnie dostępnych serwantów. Po kolei będą to S S R Assassin Bati oraz rotacyjnie S R Liz, Carmilla, Sassishin, Pent i Lil Wu. Potrwa to dwa tygodnie, po czym nastąpi tak zwany Dead Week, oferujący zniżkę na fabułkę, którą radzę wykorzystać. Nie tylko dla nagród, z których wybija się dziesięć kwarcu za bycie na bieżąco. W tym czasie stuknie nam również tysiąc dwieście dni, z okazji czego dostaniemy kolejne dziesięć kwarcu. Ponadto powinniśmy dostać kolejną pulę interludiów i zniżkę A P na nie. Z tej okazji na wspólnym banerku pomieszczą się S S R Kuzerker, Rider Mev, S R Assassin Danzo i Erkowy Lancer Inshun. Po tygodniu nadejdzie czas na odkrycie, czym Shuten była tak zajęta, gdy my ciężko odpoczywaliśmy na Lula Hauje, oraz dokończenie historii najważniejszej postaci Götterdämmerungu. Nie licząc Gerdy oczywiście. Mowa tu o Onilandzie, wspaniałym parku rozrywki dla Oni i ludzi, ale głównie Oni. Znajdziemy tam fabułkę, sklepik, drabinkę punktową podnoszącą jednocześnie damage całego teamu, garść rajdów oraz wisienkę na torcie, palemkę na drinku albo nawet tą fikuśną, powyginaną skórkę pomarańczy na brzegu kieliszka. Darmowy S R Caster, Shuten Doji. Jest tylko jeden haczyk. Oniland wymaga ukończenia Götterdämmerungu. Dobrze, że dają ten Dead Week, co nie?
Gacha zaoferuje nam nowe S S R Alter Ego Sitonai, Luchi, Freje, Vanadis, Stay Night, Ilie w towarzystwie S R Paraiso Assassina i Berserker Banana. Z czego warto zaznaczyć, że Alter Ego po upływie baneru stanie się storylokowane dla drugiego Lostbeltu. Potrwa to mniej więcej do czwartego listopada i tu się na dzisiaj zatrzymamy. Ja byłem Marcisław, wy byliście wy, a to był Chaldejski Express. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.